W tym odcinku przetestujemy sobie kuleczki zbożowe o smaku ciasteczkowym Oj Wojtka z firmy Yummer's. Tak jak widać, one się prezentują. Tutaj macie informację, że są to kuleczki zbożowe, informację, że są o smaku ciasteczkowym. Firma jest to Yummer's. Informacja, że są to ojpłatki. Gramatura jest to 300 gram. Skład produktu. Wartość odżywczą. Informacja, że po zjedzeniu to opakowanie wyrzucić. Kod kreskowy i datę końca świata. Teraz możemy przechodzić do rozpakowania produktu. Przygotowujemy miseczkę, wlewamy mleko, otwieramy płatki i wsypujemy. Teraz możemy przechodzić do przetestowania produktu. No smakuje to jak takie ciasteczka maślane z czekoladą. Tutaj macie ich zdjęcie. Tutaj macie cena, jest to 7,99. A tutaj macie plusy, a do plusów można zaliczyć to, że mają przyjemny ciasteczkowy smak. Natomiast tutaj macie minusy, a do minusów można zaliczyć to, że szybko miękną. Teraz możemy przechodzić do podsumowania produktu. Podsumowując, produkt zasługuje na dużą, ale zasłużoną ocenę. 7 na 10, jeżeli ktoś lubi takie ciasteczka, to powinno mu posmakować. I na dzisiaj to koniec i pa pa!